Tak więc...
Ale...
W końcu... Dobry początek roku. I bardzo ładnie zepsułeś mu głowę, Pawle, na to wejście.
Tak, zgodzę się.
Witamy!
Witam ja, Paweł Madej i mój drugi głos.
I witam się również ja. Ja drugi głos. Drugi Paweł Madej.
Tak.
Czyli Rafał Orlik.
Dokładnie tak.
Gramy sobie wspaniałego Dead Island, ponieważ jesteśmy we Wrocławiu, więc Techland tutaj był tak blisko, że nie, nie mogliśmy się oprzeć, żeby nie grać w tą grę. Nie, tak naprawdę to, to jest pierwsza nowość, jaką mamy od kiedy nagrywamy, więc to, to najlepszy pomysł, żeby coś nagrać.
Tak, coś w miarę świeżego, fajnego i przede wszystkim, Rafale, nie Dead Island.
Przepraszam. Ale fopa.
Myślę, że przedstawiciele Techlandu, którzy wspaniałomyślnie udostępnili nam tą grę, na pewno by się nie ucieszyli, gdybyśmy porównali Dying Light, czy porównali, nazwali Dying Light w ten sposób.
Tam, ale czekaj, jak udostępnili? To są nasze własne kopie, no. No nie są udostępnione, tylko własne.
E, oczywiście, że są własne, ale to była ich wspaniałomyślność.
Inna sprawa, że, że nie są za pieniążki, tak?
Jak to? Rafale, to są nasze pierwsze promki. <laughs>
O, coś tak jakby, no. Każdy musiał się trochę postarać o własną kopię, no.
Tak.
Ale w każdym razie jesteśmy już w tym miejscu, więc może y, przestań biegać jak szalony i zacznijmy od drzewka umiejętności.
Dobrze. Mam akurat do wspaniałomyślnie do rozdzielenia poziomy.
Tak, y, jak to wygląda? Są trzy rodzaje umiejętności. Przetrwanie, zwinność i walka. No, takie, wiadomo, wszędzie R P G się wstawia teraz w grach. Y, co jest fajnego, umiejętności, y, raczej y, doświadczenie dla umiejętności zdobywamy po prostu robiąc rzeczy. Jak, gdzie, gdzieś było w jakiejś grze, tak co mi się podobało, że też jak robiłeś, to się...
Skyrim. Po prostu w Skyrimie używałeś umiejętności danej, na przykład, nie wiem, walczyłeś.
Tak. Dlatego nie było mi dane być dobrym kowalem.
Tak, bo trzeba było poświęcić temu kupę czasu.
Kto ma czas na kucie mieczy? Znaczy, raczej noży w tym wypadku, bo co innego będziesz kuł na początku.
No, dlatego ja wykuwałem czterdzieści pięćdziesiąt sztyletów tylko po to, żeby rozwinąć umiejętności kowalstwa.
Potem zrobisz naj-, najlepszy miecz na świecie, tak?
Tak.
Bo zrobiłeś tyle sztyletów.
E, tak, Pawle, idziesz na misję. Co do samego Dying Lighta. Graliśmy już trochę, taki sam początek praktycznie, ale y, koop to
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Tak.
jest, to jest bardzo nowa rzecz według mnie, bo jeszcze nie spotkałem gry, gdzie można było przejść singla całego w koopie.
Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu na to.
A,
Nie no są, nie mówmy, że nie ma, ale akurat jeżeli chodzi o nasze granie takie wspólne, to jest naprawdę tak...
ale pierwsze, co mi z takich rzeczy przyjdzie do głowy, to jest chyba Lego jakiekolwiek. Gry z serii Lego, no to tam za- zawsze możesz iść sam albo z kimś, ale to jest trochę małe porównanie, bo tutaj ten koop jednak bardziej jest wpasowany w to, że to jest koop. Pomimo tego, że masz tą misję dla singlowego gracza, pojedynczego, to jeśli gramy ją razem, to jest fajniej, bo masz dwa punkty i idziemy każdy w jeden, nie? Normalnie jakbyś grał sam, to byś poszedł y, w dwa miejsca.
Nie, jest tak. Nie, zgodzę się, że mimo...
A tak to możemy podzielić się tym zadaniem.
No. Zgodzę się, że mimo tego, że nie jest taki totalnie, że po prostu tak jakby postacie, które spotykasz, czyli tak zwane N P C, że uwzględniają, że jest drugi gracz, ale sama mechanika i wszystko uwzględnia to, że ten drugi gracz będzie, więc widać, że naprawdę zależało na tym, że twórcom, żeby faktycznie ten kod był taki bardzo naturalny i faktycznie fajnie to wychodzi. Co prawda mamy pewien problem, że gramy w jednym pomieszczeniu, <laughs> więc mamy echo pewne, tak? Ja bym chciał tylko pokazać jeszcze na szybko system craftowania. Ja sobie tutaj stworzę wytrychów troszkę.
No, wytrychy szkoda według mnie metali. Jak nie...
Nie, nie szkoda.
Ale...
No ale mogę porozbierać to, co zdobywam przecież.
No okej, ale po co ci wytrych... Po co ci zapas wytrychów, skoro można go tak prosto zrobić?
Crane. Słuchaj, Brecken ze
No, dobrze.
Może przewiń tę cutscenę.
zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
Dobrze.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś
Nie będziemy za dużo zdradzać z tego.
Szkoda czasu na cutscenki.
wiedzieć. Dostał w głowę.
Dokładnie.
Chyba nikt już nie ma.
Tak.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Na mieście jest facet, jego matka pobiegła.
A jak poprzednio grałem, to papierosów
Myślisz, że cały czas
Jeśli
nie widziałem.
zbierał
Gaz
Hmm?
lekarstwa?
mieszka.
No od niej.
Dobra.
Sprawdziłem u ciebie, u ciebie był.
Czekaj. Yy, kampania czy...
Wszystko jedno, to jest sam początek, to jest tuż po samouczku, więc wszystko będzie w porządku.
Dobra.
Jak chcesz, możesz wziąć kolejną misję czy coś dodatkowo, żeby było gdzie
Hej, masz może zapasowy klucz do dwieście dwa?
W czym problem?
pójść.
Mhm.
Coś się tam dzieje, a drzwi są zamknięte od środka.
I o czym to ja wcześniej mówiłem? O koopie?
Tak.
Ale co mówiłem? Coś mądrego.
Mówi chyba tak. Ogólnie o tym, że jest to dla ciebie nowość jako gracza, że jest taki naturalny kop, tak?
No tak, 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 tak.
Tak naturalnie to wszystko wychodzi.
Nie no, fajnie, bo rzeczy, które
To ty?
Co tu się dzieje?
normalnie byś sam robił, po prostu teraz yy, czujesz tą pomoc, bo
Bahir zamknął się w pokoju. Słyszeliśmy, jak wrzeszczał. Mógł się przemienić.
Faktycznie, tak.
dzielisz się z, z tą, tą samą ilością pracy do wykonania.
Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować?
No chociażby ten przykład, który mieliśmy. Trzeba było włączyć stacje rozdzielnikowe, były dwie i po prostu z Rafał poszedł w jedno miejsce, od, jedną stację otworzył, znaczy uruchomił, ja uruchomiłem drugą.
E, I faktycznie mamy konkretny zysk, tak, że możemy troszkę szybciej powiedzmy coś przejść, czy bardziej sprawnie. Więc mi się to bardzo podoba.
To jest fajne. Bo mamy jeszcze zły przykład Splinter Cella, którego chcieliśmy grać razem i się nie, nie dało się znaleźć.
No to działaj.
A tak, no faktycznie, że tam akurat wyszukiwanie e, swoich przyjaciół działało bardzo słabo, tak.
Bahir, jesteś tu? Pomocy! Co się stało? Nie mogę się
No,
Powiedzmy, że nie, nic z niewiadomych przyczyn dla nas raczej e, Uplay nie pozwolił nam grać.
ruszać! Zaraz mi serce w piersi wybuchnie! Przemieniasz się? Nie!
No, jeżeli możemy zagrać tutaj w Dying Light, znaczy, że raczej nie jest to nasz jakiś konkretny problem z siecią czy coś w tym stylu, więc akurat w tym względzie Techland naprawdę fajnie to zrobił.
Wziąłem antyzynę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Poza tym jest całkiem fajny system zrobiony z wskakiwaniem y, użytkowników, powiedzmy, do twojej gry, bo masz informację, że w danej lokacji znajduje się tylu i tylu użytkowników, są na tym samym poziomie i
Wziąłeś jakieś gówno. Co? To podróbka, skąd to masz, Bahir? Proszę cię, potrzebuję lekarza. Powiedz, kto ci to sprzedał.
to...
po prostu możemy płynnie wskakiwać i grać.
Nie mogę. Dałem słowo.
Ale to chyba nie musisz być na tym samym poziomie.
Ten gość jest bardzo przydatny.
Mi się wydaje, że to jest, że masz
Lokacja.
Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
swoją sesję gry,
I podrobioną
Tak.
zrobisz.
antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom.
I ktoś dołącza do ciebie i twój postęp ma gospodarza.
Chcesz, żeby przez to przechodziły? Mój Boże, nie!
No tak, bo gospodarz, czyli jego sesja, a dodatkowo osoba, która się dołączy, jeśli będzie robić misje, których nie robiła, to też mu się
Więc powiedz, skąd... Yusuf! Zawołam doktor Lenę.
Tak.
zapisuje cały postęp.
Co się stało?
Dokładnie.
Może weź, zostaw te nudne misje w środku i wyjdź stąd.
Zabiłeś go? Nie przemienia się, ale potrzebuję lekarza. Muszę się stąd wydostać. Muszę zabrać... Moim zdaniem...
Bo to, wiesz, zacząłeś i siedzimy teraz w bloku.
Może i bezpieczne. Ja znalazłem ze sla. Nie mogę zdradzić. Jeśli zała... Skąd wiesz,
Znaczy
Dobra,
że tam Przynieś
wieży.
szybko, szybko zbieram po prostu zadania, które...
mi.
Nie, no tych nie zbieram.
Nie wszystkie, nie? Dobra.
No, szkoda czasu.
To myślę, że mogę się już stąd wynosić, bo już wziąłem wystarczająco dużo rzeczy, żeby coś pokazać. Dużo zadań. Więc tutaj sobie... Aha, jeszcze muszę to, żeby był, był sens.
Hmm?
Nie, bo tutaj muszę... Muszę porozmawiać, tak.
Po te, ten, o, to wiem, wiem tą misję, dobra.
Lepiej rzuć na to okiem.
Numer...
Zarzuć.
Dobra, tutaj na szybkiego.
Aman? Gdzie on to zna?
Kupił.
Na pewno.
Pogadam z nim.
No tak, o ile nie ma problemów w wypadku kooperacji jakiejś i łączenia się, to akurat na moim komputerze zauważyłem pewien problem z dźwiękiem,
I nie rób mu krzywdy. Tylko z nim pogadaj.
Tak.
co jest trochę smutne. Nie wiadomo czemu, ale trochę dźwięk chrupie. Na pewno to usłyszycie. Paweł, jak tam słychać na słuchawce?
Nie, na razie jest okej, naprawdę jest dobrze.
Też to pomaga, żebyście nie spostrzegli, bo przewijasz gadanie, więc...
Yusuf? Witaj w domu handlowym. Potrzebuję anty... Cóż, zależy przyjaciel. Nie, Bahir?
Tak, tak, no ale same
Prawie u...
<laughs> Ale zawsze co, co
dźwięki gry, po prostu...
Jakich gości?
kilka kwestii było takie chrupanie, zwolnienie.
Jakich go...
Na szczęście one się tam to są dość często podzielone, dlatego już na kolejne zdanie mogłem usłyszeć zawsze normalnie.
Musisz... Będą cię...
Tylko poprzednie się urywało, no ale trudno. Ogólnie już przeglądając pierwsze opinie ludzi o Dying Light'cie, właśnie było trochę marudzenia o wydajność, że strasznie klatki spadają, jak tylko się skończy samouczek i wychodzisz na pełną przestrzeń. No ale cóż, gra jednak wygląda ładnie, więc...
No nie wiem, ja też nie wiem, ja mam dużo słabszy sprzęt od ciebie i ja nie zauważyłem jakiegoś problemu z płynnością czy coś.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną.
Faktycznie bym powiedział, że na przykład rekomendowane e, wymagania faktycznie rekomendowane tak samo jak te najniższe, tak, akurat których ja bardzo się zbliżam, e, faktycznie są takie, jak były przez Techland e, wcześniej zapowiadane.
Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże.
I ja na przykład nie zauważyłem ze swojej strony jakichś strasznie dużych spadków. Powiedzmy, że mam dość, dość e, stały, stałą liczbę klatek, czyli tam jak to wszyscy sobie lubią mówić frame rate i to działa całkiem spoko, tak. I chociaż faktycznie muszę przyznać, że jak mam to porównanie i mogę zobaczyć siebie, jak to wygląda, jak wygląda to u mnie, no jest pewna różnica jednak, dość spora.
No,
No ale powinna jednak być, tak.
no tak, ale tutaj też jak nagrywamy, to widać, że są spadki na tym podglądzie, ale takie nie poniżej płynności, tak?
Tu Crane. Szef wieży nazywa się Brecken.
No tak, no poniżej czterdziestu klatek nie spada, tak.
To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny wardaszka.
Gdybym nie miał tej, tego podglądu, ile jest klatek aktualnie, to bym nie miał pojęcia, że spadają.
Nazywa się Rais.
No nie są to takie duże spadki, powiedzmy, no.
Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić.
Jednak skoro gra jest dla wszystkich ludzi, są wszystkie konfiguracje komputerów, to wiadomo, że to się musiało pojawić, jeśli to naprawdę jest jakaś e, sprawa większa z tym, z tą optymalizacją.
Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Ale generalnie według mnie to chodzi dobrze, no.
No nie wiem.
Twój komputer już jest jednak kilkuletni i radzi sobie, co, co jest całkiem miłe, czego raczej nie będziemy się spodziewać przy Wiedźminie.
No na przykład nie, bo ja całkowicie powiem, że nie wierzę w to, że Wiedźmin będzie mi chodził to nawet na najniższych ustawieniach, a tutaj w Dying Light mimo wszystko mogę naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie pograć, tak? Nie odczuwam jakiegoś strasznego, strasznego dyskomfortu e, grając. E, działa to wszystko naprawdę całkiem fajnie.
Zmień sobie broń może na wszelki wypadek.
Spokojnie.
E, tak. Jeszcze warto trochę omówić parkour, bo to jest coś, co mógłby zrobić Assassin's Creed. Parkour jest tutaj naprawdę fajny, daje dużo przyjemności i satysfakcji z skakania, biegania i łapania się czegokolwiek. To już chyba było przy jakichś wideo przedpremierowych wspominane, ale tutaj można się łapać rzeczy naprawdę tak intuicyjnie. Gdzie
Znaczy, co bardzo ważne jak dla mnie jest to, że mimo tego, znaczy mimo tego, nie ma, naprawdę grałem w całkiem wczesną wersję, jeżeli chodzi o Dying Light
Słucham.
zaznaczmy, brałeś udział w tym, tak.
w playtestach, tak. I już wtedy naprawdę świetnie to działało, a aktualnie naprawdę działa to, jeżeli chodzi o mnie, to naprawdę parkour działa rewelacyjnie, po prostu widzę fragment, celuję w niego po prostu kursorem, tak, celuję sobie na niego i po prostu wskakuję bez żadnego problemu, nie ma czegoś
To nie dziwię się. Co z Bahirem? Rozumiem.
No, świetny przykład.
takiego, tak.
Jeszcze nigdy nie wskakiwałem na taką maszynkę.
No ja akurat stwierdziłem, że fajny sposób, żeby się dostać na dach, bo coś tutaj jest, tak?
Bardzo mi się podobało, jak mówiłeś wtedy z, po tych którychś z playtestach, jak e, odkryłeś, że możesz wejść na e, słup, tak?
Tak.
To, to w ogóle normalnie byś musiał mieć samouczek, że umiesz wejść na słup i żeby ci musieli pokazać to, tak?
Co konkretnie masz na myśli?
Nie, no ja po prostu naturalnie, tak?
No właśnie, a tutaj wszystkie rzeczy są naturalnie, dlatego też nie ma jakiegoś specjalnego pokazywania, na co możesz wejść, na co nie możesz.
Brzmi ekscytująco.
Nie ma specjalnie oznaczonych miejsc, gdzie możesz się złapać krawędzi, gdzie nie ma. To jest naprawdę super. Assassin's Creed powinno się z tego uczyć teraz.
Tak, bo tam masz jasno tak wyróżnione miejsca, po prostu wręcz to wystaje, kuje cię w oczy, tak?
Słuchaj, jeśli chcesz mi coś powiedzieć, to teraz jest
A tutaj jest po prostu tak, że widzę jakiś obiekt, ja po prostu wiem, że ja na niego wskoczę bez problemu, wespnę się, tak. Uda mi się to zrobić, po prostu biegnę, o widzę, jest krawędź, przytrzymuję ten, wyskakuję, przytrzymuję klawisz wyskoku, tak, akurat u mnie to będzie spacja, na padzie będzie troszeczkę jakoś tam inaczej, ale nie ma takiego problemu, że po prostu nie wiem, skoczę, nie skoczę, złapię się, nie złapię, nie, po prostu naturalnie.
No, najważniejszym w tym sterowaniu jest to, żeby patrzeć się tam, gdzie chcesz wejść.
To wychodzi bardzo naturalnie. Tak.
On jakby cały czas chyba mapuje krawędzie, na które się patrzysz.
Już lecę.
I ocenia, czy możemy się ich złapać. I na przykład, kiedy panicznie y, przy spadaniu po prostu zaczniesz się obracać w kierunku najbliższej ściany i złapiesz się jakiegoś gzymsu.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
W połowie piętra.
Tak.
Super sprawa. Jak jeszcze grałem podczas Hall of Games na tym krótkim demie, to właśnie byłem zachwycony takim momentem.
No, ale tak, to właśnie to jest najważniejsza rzecz.
Super naturalnie to wychodzi.
To wychodzi tak naturalnie.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
No, tutaj trochę gorzej.
Naturalnie spadłeś.
Naturalnie, bardzo naturalnie spadł. Zgadzam się. A nie, od tej strony nie podejdę sobie.
Chyba wejdziesz.
Nie.
Nie. Aha, za wysoko.
Za wysoko jest.
Faktycznie.
To jest krawędź za wysoko, ale sobie poradzę. Ogólnie to jest bardzo fajne. Naprawdę parkour to jest rzecz, która tutaj naprawdę, można powiedzieć, urzeka. To bez, bez dwóch zdań. Po prostu to daje tak dużą satysfakcję, tak dużą przyjemność.
No idź pan do skrzynki.
No ja chcę jeszcze tutaj obejrzeć pana.
Szlag by to. Mam nadzieję, że ja tak nie skończę.
Ogólnie naprawdę to jest tak naturalne. I to wychodzi bardzo szybko. Jest chwila, moment i praktycznie już łapiesz wszystko, jeżeli chodzi o parkour.
Jedynie ten fragment, że musisz przytrzymać, kiedy chcesz się czegoś złapać, to jest trochę taki...
Oczywiście, nic tu nie ma.
O, trzeba się przyzwyczaić.
Trzeba.
Ale jest okej.
No ale nie mogło być tak po prostu, że klikasz tą spację, bo byś lepił się nieświadomie do wszystkiego praktycznie, do każdego obiektu, nie?
Wiem, grając na padzie trochę mnie bolało, że to się nie chowa pod A ten przycisk do skakania, ale chyba pod A jest coś, czego jeszcze nie używałem. Także to też jest gdzieś chyba pod triggerem. Na pewno pod triggerem. No, ale nie jest źle. Albo pod bumperem. Bumper?
O kurde, roją się jak
Bumper to jest ten wyżej?
Tak.
szarańcza.
I grasz chyba na tą misję, którą już chyba rok temu pokazywali.
No, całkiem możliwe.
Tak mi się wydaje.
Cholera, spóźniłem się. Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Ach, generalnie, rok dwa tysiące piętnasty zaczął się bardzo dobrze.
Tak. Zgadzam się. Pod tym względem na pewno.
No a w sumie co nas jeszcze czeka?
No.
Poczekamy trochę na G T A, bo miało wyjść razem z Dying Lightem, ale się go przestraszyło.
<laughs> Tak.
Żart, jakby co.
O.
Paweł się śmiał, ale może nie jest to oczywiste. Yy, no cóż, G T A. Paweł, ale nie chcesz grać w G T A, nie?
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Nie, mnie tak. Ja mogę popatrzeć, ale granie mnie raczej nie rajcuje za specjalnie, mówiąc szczerze.
Ej, morze jest czerwone.
Tak.
Pierwszy raz to zauważyłem.
No ja widziałem to już wcześniej.
O kurde.
Co?
<laughs> No, uświadomiłem sobie. A, to jest dym. Okej.
Ale złapałem się, złapałem się, tylko trochę za późno.
Paweł. Życie uratowałeś.
No nie do końca. I teraz oczywiście moja Skyrimowa żyłka eksploratora. Przejść po czymś, po czym się nie da. Hmm. Dobra, jest okej. Tu mogę sobie zejść.
Czemu nie skoczyłem?
Na razie i tak nie mam specjalnie umiejętności, które by mi to...
A.
No i ogólnie tak, ja czekam, prawdopodobnie w tym roku nie wyjdzie, ale czekam na Dishonored dwa. Ogólnie czekam na to, co jeszcze... Jak to było? Kings... Kingdom Come? Nie, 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 pomyliłem.
King... Kingdom Deliverance?
Chyba tak, to jest... Bardzo mi się, mi się po prostu to kojarzy strasznie z Mount and Blade'em.
Którego sobie wspaniale odświeżyłeś ostatnio promocjami na czym?
Tak.
Na Gogu? Czy na czymś innym?
No, zimobronie.
Zimobranie. A, polskie. W każdym razie.
Tak, bardzo efektowna dekapitulacja.
Byś sobie staminę trochę ten, to by było łatwiej.
Spokojnie.
Nie musisz być taki do przodu. Masz... Co to za młot był?
To jest to? To nie jest mod klucz.
A nie, klucz masz. Myślałem, że młot. To wyglądało trochę jak taki fajny, wielki młot.
Ogólnie co tu jest bardzo fajne? To system craftingu też jest całkiem fajny, tak? Wytwarzania przedmiotów.
No, crafting jak crafting dla mnie.
Trzeba dość dużo szukać. Ale tak, ale no faktycznie czujesz, że jest to jakieś przetrwanie, tak? Bo musisz szukać, e, poszukiwać przedmiotów e, różnych, tak?
Jej, pokażesz wspaniały, wspaniały element nocy.
Tak.
Szczerze byłem trochę przerażony na, za pierwszym razem. Jak, na szczęście grałem z tobą, więc musiałem tylko iść za tobą na mapie. To jest to z deka straszne.
Najgorsze jest to, że z nim się nie da specjalnie wygrać. Znaczy najgorsze, właśnie fajne. Im tylko można uciec, ewentualnie jak się ma mm, lampę U V, ja nie pamiętam, czy tutaj jest. Czy już ją mamy? W tym momencie, tak, mamy ją.
Yy, nie, nie jestem pewien, jak się też to obsługuje jeszcze.
I teraz tak, ja...
Czy ty coś widzisz? Nic nie widać. Ej, to jest... Noc jest ciemna.
O, widzisz? Widzisz? Widzisz?
A, to jest tak jak na tym, co się pokazywali w multi.
Tak.
A, i on jest teraz osłabiony i teraz możesz z nim walczyć.
Znaczy osłabiony, ale wątpię, żebym z nim wygrał, nie? To jest ten problem.
Że i tak z nimi raczej nie wygram. Nie? I tak ucieczka. Na razie nie mam, wiesz, może z bronią palną bym dał radę, ale zaalarmowałbym całą okolicę, tak, że tu jestem.
No tak, i przyjdą wszystkie zwykłe zombiaki przy okazji. Nie, z...
Dobra, teraz już mi się udało uciec trochę.
Pierwszy raz widzę tę nocną noc, gdzie jest ciemno, kiedy nie używasz światła.
No i teraz...
Normalnie zawsze coś widać, tropy.
O, i co, naj... co jest najfajniejsze w tym wszystkim?
Że zombie jest przed tobą.
Że
Ble.
jest... O, zginąłem. Jest ciekawe to o tyle, że... Yy... No nawet nie wiem, o czym chciałem teraz powiedzieć, wiesz. Zamotałem się.
Też nie wiem. Ja na przykład jeszcze chciałem przy, yy, wspomnieć o tym, że są dodatkowe punkty za granie w nocy.
Tak.
Że masz lepsze bonusy.
No tutaj powiedzmy, że system tych kry...
Do tego, do tego doświadczenia całego, które zbieramy.
No. System kryjówek jest taki troszeczkę... Powiedzmy, że może przypadkiem cię przenieść gdzieś dalej, tak? Jeżeli chodzi o noc, to jest...
Ale teraz się chyba tak zrespiło, bo to ten... Nie, że do safe house'u, tylko jakiś checkpoint w po, poblicy.
Tak, po prostu tak, jakiś checkpoint w miarę blisko ten...
I żebyś nie był za blisko powrotu.
Swojego... Tak. Tak to jest mniej więcej zrobione. Ogólnie system checkpointów jest fajny. Jakby to już uprzedzamy, że nie ma zapisywania w każdym momencie, tak? To system checkpointów jest naprawdę wystarczająco dobry.
No ale tutaj stratą przy śmierci jest część doświadczenia, tak?
Tak.
Więc to...
Część punktów doświadczenia się.
Można powiedzieć, że to jest element gry. Tracenie, ginięcie i tracenie doświadczenia. Jak cię znalazł?
Nie wiem właśnie, prawdopodobnie, nie wiem, latarkę miałem włączoną, tak?
Co, zobaczył światło?
Mhm.
Nie! Z auta wszedł wcześniej jeden.
Już mi się trochę tak.
Ej, oni się spełnią przed tobą. Tak patrzę na mapę. A, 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 nie patrz się do tyłu! Po co to robisz?
Co?
Chcesz znowu zginąć?
No.
Znowu na wizji?
Znowu na wizji, no. Tylko ja im nie ucieknę, wiesz? Ja nic nie widzę.
Wtedy się dało radę jakoś.
No nie wiem, wtedy poszło aż za łatwo, byłem zaskoczony, bo jak grałem na playtestach też mi tak łatwo nie poszło. I byłem bardzo zaskoczony tym, że jest tak łatwo. Poważnie.
Nie wiem.
Nie wiem, czy to...
Może uznali, że jestem nubem i pomogli trochę.
Nie, po prostu muszę spokojnie gdzieś...
Przyczaić się na chwilę też.
No.
O, fuck, jesteś w chuj blisko.
Może...
Yy, przepraszam.
Może odpalić...
<laughs>
Może odpalić jeszcze... O!
Mam to?
Tak, kliknąłem. No i teraz powiedzmy, to też jest fajne z tymi pułapkami, że przygotowujemy sobie pewne miejsca. W ogóle naprawdę jest moim zdaniem bardzo takie survivalowo.
One są chyba tam rozłożone niby przez tych przetrwańców, yy, jak to nazywam, ludzi, którzy żyją tutaj. Że oni to zostawili po mieście.
Tak, ale samemu nie da się ich przygotować jako tako z tego co widzę, ale...
A ty... No tak, to są takie określone miejsca.
Tak, ale fajnie, że musisz tam o nie zadbać, żeby one jednak były, tak, yy, włączone.
E, że zawsze masz jakieś, powiedzmy, alternatywę, tak gdzieś tam biegniesz i nie, nie wiesz, co zrobić, tak? Powiedzmy, jak się uratować czy coś, już jesteś w sytuacji krytycznej, to możesz podbiec, odpalić tą, tą pułapkę i dzięki temu uda ci się, powiedzmy, uniknąć tego pościgu, nie?
Mhm.
Jeden z takich bardziej, co miał zastrzeżeń, że noc może stracić swoje, to trzeba powiedzieć, ciężko powiedzieć teraz tak naprawdę, ale noc może stracić swój smaczek, tak? Powiedzmy tego przetrwania tej ucieczki w momencie, kiedy będziesz miał za dużo odkrytych, przy, przyjętych z tych mm, kryjówek.
Dotarłem do wieży w jednym kawałku.
One są dość gęsto rozstawione między sobą i w momencie, kiedy będziesz miał ich za dużo, to po prostu będziesz między nimi skakał bez żadnego ryzyka.
Teraz wiem, co czuł Brecken po całonocnym bieganiu. To nie są przelewki.
Też podbiegał, przeskakiwał między kolejnymi.
No ale może zostaniesz kozakiem do tego czasu i będziesz po prostu z nimi walczył, tak? Bo kto wie.
E, może i tak.
Alfie cię szuka. Jest w warsztacie na dole.
Yy, tak, no może już skończmy to. Trochę znowu opowiadaliśmy mocno o grze zamiast więcej przedyskutować tego, ale cóż, świeży produkt, cieszymy się z niego.
Ale ogólnie mamy naprawdę bardzo pozytywne e, wrażenia co do samego Dying Light. Naprawdę nam się przyjemnie grało. I dla mnie na przykład jest to duży krok w stosunku do tego, co na przykład prezentuje Dead Island.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem.
Bo grałem w Dead Island kilka godzin.
Widziałem, jak grałeś którąś godzinę.
A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem.
Tak, i, i nie podobało mi się to tak bardzo jak tutaj, jak Dying Light. Zwłaszcza, że ten, ta kooperacja tu jest, fajnie pasuje. Ja wiem, że w Dead Island też ona była, ale tutaj naprawdę jest świetny pomysł.
<laughs> Kooperacja jest super. Tak, my lubimy kooperować.
Znasz Alfiego, nie? To nasza złota rączka.
Dlatego w B F A nie gram sam.
Siedzi w warsztacie na piętrze.
Hm?
Chociaż multi jest dla ludzi.
Tak.
Tak czy siak. Dajemy coś.
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Naszą pieczęć approvala.
Tak.
Yy, znak jakości.
Znak jakości, tak.
<laughs> Gdybyśmy jakiś my mieli. A, no może kiedyś marka się wyrobi.
Jak to Rafałowo-Pawłowy znak jakości.
Super.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia.
Dokładnie. To, to nie przejdzie ta nazwa.
Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Sorry. Dzięki, cześć.
Na razie.